Cześć, witam serdecznie w kolejnym filmie u mnie na kanale. Tym filmem kontynuuję małą podserię, w której opowiadam o aspektach teoretyczno-technicznych krótkofalarstwa. Po raz kolejny będę chciał pokazać, że niektóre aspekty, które mogą wydawać się stricte techniczne i stricte takie teoretyczne, wcale takie nie są i o ile są techniczne, to nie są teoretyczne i mają duży wpływ na naszą pracę z radiem. Dzisiaj na tapet postanowiłem wziąć SWR. Dlaczego? Bo o SWR-ze chyba każdy słyszał i każdy wie, że powinien być jak najmniejszy. Natomiast myślę, że nie każdy już koniecznie musi wiedzieć, o co z tym SWR-em chodzi i co to w ogóle ten SWR tak technicznie jest. Nie przedłużając, zacznę standardowo od definicji SWR-u, tak żebyśmy mieli jakiś ogląd, jakiś podkład pod to, o czym będę dzisiaj mówił. SWR, współczynnik fali stojącej, jest to bezwymiarowy parametr będący miarą dopasowania impedancji obciążeń do impedancji charakterystycznej linii przesyłowej lub falowodu. Niedopasowanie impedancji powoduje odbicie części fal od końca linii. Odbita fala biegnąca w linii w kierunku przeciwnym do fali nadawanej tworzy w linii przesyłowej falę stojącą. Skoro wiemy, co to jest już SWR, przynajmniej stricte definicyjnie, to muszę wspomnieć jeszcze o jednej rzeczy, dlatego że w tej definicji pojawiło się słowo impedancja. I słowo impedancja będzie niezwykle ważne w rozmowie o SWR-ze. Impedancja, mówiąc bardzo krótko, jest to zależność pomiędzy natężeniem a napięciem w układzie prądu zmiennego. Skoro definicję mamy za sobą, to teraz przygotowałem małą prezentację, w której będę chciał już tak bardziej praktycznie pokazać, o co z tym SWR-em chodzi. Tutaj na slajdzie widoczne są trzy takie bardzo podstawowe rzeczy, jeśli chodzi o zestaw krótkofalarski. Mamy nadajnik, czyli radio, tak, ponownie jest to Baofeng. Mamy feeder antenowy, czyli po prostu przewód i mamy antenę, tutaj jest to akurat jakaś antena typu Yagi, natomiast jest to tylko przykładowy obrazek. Rodzaj anteny nie ma żadnego znaczenia. No i każdy, kto kiedykolwiek pracował z radiem, pracował na radiu, wie, że potrzebujemy tych trzech elementów, żeby przeprowadzić jakąś łączność. Czyli mamy nasz nadajnik, nadajnik połączony jest z anteną za pomocą przewodu, czyli właśnie za pomocą feedera. I teraz jeśli chodzi ogólnie o SWR, jeśli chodzi o impedancję, to nam zależy na tym, żeby nasza impedancja była jak najbliżej 50 ohmów. Dlatego, że o tym nie powiedziałem, ale impedancję wyrażamy w ohmach. I teraz, jeśli nasz przewód antenowy będzie miał impedancję 50 ohmów i nasza antena będzie miała impedancję 50 ohmów, to uzyskujemy wtedy taki idealny wzorcowy SWR 1 do 1. Czyli im bliżej 50 ohmów ma nasz przewód antenowy i ma nasza antena, tym nasz SWR będzie bardziej dopasowany. Teraz co się zadzieje, jeśli zakładamy, że impedancja naszego przewodu antenowego to jest dalej 50 ohmów, ale nasza antena będzie miała impedancję 100 ohmów, czyli o dwa razy więcej niż w poprzednim przykładzie. Wtedy uzyskamy SWR 2 do 1, czyli SWR, no można tak powiedzieć, SWR 2 do 1, czyli Już nam się tutaj zmieniło. I teraz SWR 2 do 1 może brzmieć tak stricte teoretycznie, no bo to są jakieś cyferki, jakie ma to przełożenie na praktykę. Tak jak było w definicji, tworzy nam się fala stojąca, tworzy się odbicie i tak dalej. Jak to wygląda w praktyce? W praktyce wygląda to w taki sposób, że część sygnału, część mocy, którą my wypromieniowaliśmy, przekazaliśmy z radia za pomocą naszego feedera do anteny, wróci do naszego radia na końcówkę mocy. W przypadku SWR-u 2 do 1 będzie to około 33% wypromieniowanej mocy wróci do naszego radia, wróci na, tak jak powiedziałem chyba przed chwilką, wróci na naszą końcówkę mocy. I teraz zostanie tam to zamienione w energię cieplną, po prostu w ciepło i sprawia, że nasza końcówka mocy się nagrzewa. W jakichś bardziej hardkorowych przypadkach, kiedy ten powrót sygnału będzie większy, czy po prostu moc, która będzie nadana, będzie większa, może to po prostu doprowadzić do uszkodzenia naszego radia, czyli może sprawić, że nasze radio po prostu przestanie działać. No i teraz, jeśli chodzi o przewód antenowy, to tutaj sytuacja jest prosta, no bo po prostu wystarczy kupić przewód antenowy, który będzie miał impedancję falową 50 ohmów i sprawa jest rozwiązana. Natomiast co z naszą anteną? Jeśli mamy jakąś antenę, że tak to ujmę, kupną, na konkretne dane pasmo, tutaj problemu raczej nie będzie. No przynajmniej przy założeniu, że jest to antena dobrze wykonana i będzie ona dobrze zestrojona na pasmo, na którym chcemy nadawać. Problem może być, nie musi, ale może w przypadku anten, które będziemy sami wykonywali. Dlaczego? Dlatego, że tutaj niezwykle ważne jest również nasze radio, a może nawet nie tyle nasze radio, to częstotliwość, na której my chcemy nadawać. I teraz, no, Ameryki tu nie odkryję, nasza antena powinna być dopasowana, czyli długość naszej anteny powinna być dopasowana do pasma, do częstotliwości, na którym my chcemy nadawać. I teraz można wyróżnić sobie takie dwie sytuacje. Ja wiem, że to jest mocne uproszczenie, to o czym teraz w tym momencie powiem, ale chcę, żeby wszyscy mogli to zrozumieć i jakby przyswoić. Więc nasza antena może być za długa w stosunku do długości fali, do częstotliwości, na jakiej chcemy nadawać, lub nasza antena może być za krótka, czyli fala może być dłuższa niż długość naszej anteny. I obydwie sytuacje, czyli za długa lub za krótka antena, sprawią, że nasz SWR będzie rósł, dlatego że impedancja anteny będzie po prostu rosła. Tak jak powiedziałem, w przypadku anten sklepowych nie jest to być może jakiś wielki problem, natomiast tutaj jeśli ktoś buduje sam swoją antenę i nie ma na przykład żadnego urządzenia do pomiarów SWR-u, to po podłączeniu takiej anteny do radia, jeśli ona będzie bardzo niespasowana, to może doprowadzić to nawet do uszkodzenia radia. I oczywiście nie jest to tak, że odradzam tworzenie własnych anten, bo to jest mega fajna zabawa, doświadczenie i tak dalej. Chcę tutaj zwrócić tylko uwagę, że warto na to uważać i warto na to zwrócić uwagę, żeby nasza antena, starać się, żeby ona była jak najbardziej dopasowana. Na koniec chciałem wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy, czyli czymś takim jak maksymalny SWR, przy którym można pracować.
Dlatego, że w internecie można spotkać się z różnymi teoriami, z różnymi poglądami. Niektórzy piszą, że do SWR 2.1 można pracować, 1.2 i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Różne tutaj pojawiają się teorie. I ogólnie rzecz biorąc, sytuacja wygląda w taki sposób, że nie da się dokładnie powiedzieć, do jakiego SWR-u można pracować, jaki SWR jest bezpieczny i poniżej wszystko będzie ok, a powyżej wszystko się zepsuje. Dlaczego? Dlatego, że to, co powiedziałem wcześniej, jeśli chodzi o SWR, który będzie wyższy, część mocy wraca na naszą końcówkę mocy. I teraz cała sytuacja wygląda w taki sposób, że jeśli będziemy mieli na przykład Baofenga, nadajemy mocą 5 W, to SWR, tak jak powiedziałem, to jest 33%, więc tak ogólnie licząc wróci nam coś koło 1,6 W na końcówkę mocy przy SWR 2.1. No i okej, jest to całkiem sporo, ale istnieje pewne ryzyko, że nasz Baofeng przetrwa. No bo 1,5 watów, 1,5 wata nie jest jakąś porażającą wartością. Ale jeśli będziemy mieli na przykład to samo radio, ale będzie nadawało z mocą 100 watów i będziemy mieli ten sam SWR, tak jak powiedziałem wcześniej, moc, która wraca, to będzie około 33 watów, no to wtedy robi się problem, bo przy tym samym SWR-ze, ale innym radiu przy innej mocy nadawania, wraca nam już około 33 waty na naszą końcówkę mocy, a to jest dokładnie ten sam SWR. Więc tutaj sytuacja wygląda w ten sposób, tak jak powiedziałem wcześniej, nie da się dokładnie powiedzieć, że taki SWR jest ok, a taki SWR nie jest ok. Tylko musimy brać to konkretnie pod nasze radio, a nawet nie pod nasze radio, tylko pod moc, jaką chcemy nadawać. Ogólnie można by powiedzieć, że ręczniaki, czy nie tyle ręczniaki, ale radia, które nadają z małą mocą, przetrwają większy SWR, czy można sobie tam pozwolić na pracę z większym SWR-em, niż radia, które nadają z większą mocą, dlatego że tak jak powiedziałem wcześniej, ta moc, która będzie powracała na końcówkę mocy w przypadku takiego radia, będzie po prostu większa. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam do innych filmów u mnie na kanale. Standardowo do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!